Witam szanowni wszystkich Państwa na kolejnym webinarium, które będę miał przyjemność poprowadzić. Tak naprawdę patrząc na listę uczestników jest dosyć obszerna, więc mam nadzieję, że wszyscy, którzy mieli zdążyć, już się zdążyli zalogować. Tak więc na samym wstępie pozwolę się przedstawić. Damian Dylewski, znany Państwu z marki Galeco, ale dzisiaj dla odmiany pozwolę sobie przedstawić markę Q Stalyo, czyli tak naprawdę markę, markę siostrzaną firmy Galeco i na temat tej marki sobie chwilę porozmawiamy, ale na wstępie wszystkich Państwa proszę o informację, jak mnie słychać, jak widać, czy są jakieś problemy z, z komunikacją. Jeżeli nie, to chwilę sobie poczekamy i, i zaczynamy już naszą prezentację, nasze dzisiejsze spotkanie. Czyli chyba, chyba wszystko ok. Więc jeżeli wszystko ok, jeżeli tak naprawdę już wszyscy Państwo się zalogowaliście, to na początek oczywiście całej prezentacji parę tak naprawdę drobnych szczegółów, parę zasad. Proszę zadawać pytania w trakcie prezentacji, ja na nie pozwolę sobie odpowiedzieć na sam koniec, żeby nie przerywać całej, całej prezentacji poszczególnymi pytaniami, więc na wszystkie pytania odpowiem na końcu. Na końcu też tak naprawdę powiem, gdzie te materiały dzisiejsze odnoszące się do tej nowej marki Q Stalyo, gdzie będzie można je pobrać. Opowiemy sobie też oczywiście dwa, w dwóch słowach odnoś, odnośnie najbliższych walentynek, bo na najbliższe walentynki szykujemy dla Państwa niesamowitą niespodziankę. Pokażemy, jak można się idealnie dopasować, więc skoro już tak naprawdę mamy to wszystko przedstawione, to przejdźmy sobie do dzisiejszego spotkania, do dzisiejszej, do dzisiejszego webinarium. A temat dzisiejszego webinarium troszeczkę przekornie jest nazwany kwadratowe systemy rynnowe Q Stalyo, nowa ekonomiczna marka Galeco. I w ramach tej prezentacji postaram się odpowiedzieć na dosyć ciekawe pytania. Cztery pytania. Czy rynna kwadratowa musi być droga? Co wpływa na cenę tych systemów rynnowych kwadratowych? Oraz jak marka Q Stalyo pozwala tak naprawdę zminimalizować ten koszt? Drugie pytanie, które najczęściej słyszymy, czy muszę stosować maskownicę rynny, aby uzyskać ten nowoczesny system, nowoczesny system rynnowy, minimalistyczny i tak bardzo pożądany przez Państwa jako projektantów, architektów czy inwestorów. Przede wszystkim, czy ten efekt niewidocznej rynny, w dużym cudzysłowie, można uzyskać także za pomocą po prostu rynien kwadratowych w umiejętny sposób zaprojektowanych, w umiejętny sposób tak naprawdę za, zamontowanych. No i podstawowe pytanie, czy rynny kwadratowe są trudne w montażu? To jest odwieczne pytanie, to tutaj Państwa sugestia jest odwieczna, czy naprawdę rynny kwadratowe są tak trudne w montażu i czy taki problem jest z zamontowaniem ich, jeżeli chodzi o klasyczne dachy z okapem. No i ostatnie pytanie, ta Słynna nowoczesna stodoła, już tak przywarło to określenie do naszych systemów rynnowych, że nie boimy się tego powiedzieć, że poniekąd byliśmy współautorem tego nazewnictwa, czyli nowoczesna stodoła. Jakie orynnowanie wybrać i czy tylko system bezokapowy, który już jest od ponad dekady z nami, komponuje się z takimi bryłami, czy też może pozostałe systemy rynnowe, a zwłaszcza systemy Q Stalyo pozwalają także tą nowoczesną stodołę, tą bryłę minimalistyczną nowoczesnej stodoły zachować. Więc skoro już znamy podstawowe pytania, na które sobie dzisiaj odpowiemy, no to zaczynajmy. Więc szanowni Państwo, na pierwszy ogień idzie pytanie, czy rynna kwadratowa musi być droga i co wpływa na cenę systemów rynnowych kwadratowych. To jest odwieczne pytanie, dlaczego, jak, skąd bierze się ta cena. No, najłatwiej jest odpowiedzieć, szanowni Państwo, że system rynnowy to jest po prostu podstawowa rynna i hak co sześćdziesiąt, co pięćdziesiąt pięć centymetrów, w zależności oczywiście od tego, jak producent sugeruje, jak instrukcja o tym, o tym mówi. No i tak naprawdę to jest podstawa ceny systemu rynnowego. Oczywiście można dobrać inne elementy, na przykład, nie boimy się tego powiedzieć, przy systemie bezokapowym mamy jeszcze dwa dodatkowe elementy, czyli pas podrynnowy i maskownicę, ale to jest całość ceny, jeżeli chodzi o poziom rynnowy, bo później już oczywiście przechodzimy do pionu spustowego, więc na początek najłatwiej sobie uzmysłowić, że tutaj podstawą jest ta rynna i hak. No ale oczywiście w zależności od skomplikowania systemu rynnowego są elementy uzupełniające. Tak samo jak przy dachu mamy dachówkę podstawową i dachówki e, przykładowo szczytowe, gąsiory, elementy uzupełniające, tak samo tutaj. Więc w konsekwencji niejednokrotnie na cenę całego systemu ma wpływ właśnie ta ilość elementów, które do tego, do tego systemu wykorzystujemy. I w tym przypadku, w przypadku marki Q Stalyo, łatwo jest tak naprawdę nam powiedzieć, że osiągnęliśmy, szanowni Państwo, no nie boję się tego powiedzieć, osiągnęliśmy minimalizm w systemach rynnowych, bo tylko dwadzieścia elementów, tylko dwadzieścia elementów potrzebujemy, żeby ten system rynnowy zastosować i tak naprawdę ta mała ilość elementów wpływa też na optymalizację produkcji, a o tej optymalizacji jeszcze dodatkowo sobie dzisiaj powiemy, a więc to już jest jeden z czynników, który wpływa na to, że marka Q Stalyo tak naprawdę w, w portfolio firmy Galeco pozwala tak naprawdę zaproponować systemy rynnowe innowacyjne, ciekawe i kwadratowe w bardzo przystępnej cenie. Oczywiście warto tutaj też zwrócić uwagę, że marka Galeco, która pewnie jest Państwu znana już naprawdę długo, no bo sobie powiedzmy, że istnieje na rynku już od ponad dwóch dekad, to tak naprawdę marka w stu procentach polska, więc i produkt można, możemy z pełną dumą powiedzieć w stu procentach europejski. No i oczywiście z racji tego, że produkujemy te systemy rynnowe już od tylu lat, możemy zagwarantować Państwu gwarancję na poziomie dwudziestu pięciu lat. To oczywiście takie czynniki jakby pozwalające uzmysłowić sobie, że ten produkt jest naprawdę dobrze dopasowany.
Dodatkowo ta optymalizacja, Szanowni Państwo, to co wpłynęło tak naprawdę na całość systemu rynnowego i to, że ten system jest atrakcyjny cenowo, to oczywiście ta optymalizacja wynika też z symetrii, bo Szanowni Państwo, jeżeli sobie weźmiemy tę rynnę Q Stalyo i przyłożymy jedną do drugiej, zobaczymy idealną symetrię. Tak naprawdę idealną symetrię, która z, tak naprawdę ten system rynnowy pozwala, pozwala zastosować z jednej i z drugiej strony. No, jak to najłatwiej sobie uzmysłowić? No tak jak tak naprawdę często rozmawiamy z klientami, z wykonawcami, niejednokrotnie ta rynna gdzieś tam z którejś strony od czoła jest uszkodzona. I w sytuacji, kiedy mamy system rynnowy z charakterystycznym wywinięciem z przodu do środka czy na zewnątrz, tak zwaną wulstą, no to w tej sytuacji tak naprawdę ta rynna już, można powiedzieć, traci na estetyce. W naszym przypadku, w przypadku marki Q Stalyo nie ma takiej możliwości, bo możemy tą rynnę po prostu obrócić. Z racji tego, że jest symetryczna, z racji tego, że tak naprawdę tutaj ta symetria jest także wpasowana w ten system rynnowy, mogliśmy zoptymalizować produkcję, mogliśmy po prostu przy mniejszej ilości czynności tak naprawdę wyprodukować, wyprodukować tą, tą rynnę, a w konsekwencji i Państwu zaproponować rozwiązanie, które jest optymalne cenowo. Ale oprócz samego kształtu rynny, oprócz tej małej ilości elementów, musimy także powiedzieć jedno. Tak jak powiedziałem, elementy uzupełniające. I tutaj to też jest kluczowa, kluczowa część tak naprawdę tej ceny. Tutaj w przypadku marki Q Stalyo mamy możliwość zamontowania rynny za pomocą połączenia Qnnect. Jak łatwo już zauważyć, ta nazwa połączenia wzięła się oczywiście od nazwy produktu, nazwy marki tak naprawdę, którą Państwu oferujemy, co w konsekwencji tak naprawdę co oznacza? Oznacza połączenie rynny za pomocą specjalnego przetłoczenia. Jak widać na, na, na zdjęciu, tak naprawdę rynna już jest przygotowana do połączenia. Mamy tutaj charakterystyczne przetłoczenie, w którym, w którym to miejscu tak naprawdę mamy zasugerowane, żeby zastosować uszczelniacz dekarski, czyli element, który dodatkowo uszczelni nam całe te połączenie, a w konsekwencji, kiedy połączymy je ze sobą, to otrzymamy piękny, estetyczny efekt tylko i wyłącznie jednej kreski, którą, ale to już później w konsekwencji pokażę Państwu, jak można idealnie ukryć i w takiej, w takiej sytuacji uzyskać prawie że efekt rynny ciągnionej, w której to nie ma żadnych połączeń. A więc tak, Szanowni Państwo, połączenie Qnnect to także jest, to także jest element całego systemu, który wpływa na tą cenę, który optymalizuje tą cenę, a w konsekwencji obniża całość kosztu. Jeżeli mówimy o elementach uniwersalnych, to warto też zwrócić uwagę na takie elementy jak na przykład narożniki. Wiadomo, tutaj nie za każdym razem mamy do czynienia z dachem dwuspadowym, zamkniętym tak naprawdę z jednej i z drugiej strony zaślepkami. Nieraz się zdarzają dachy kopertowe, tam też chcemy mieć piękną, estetyczną, estetyczną rynnę.
Co w konsekwencji powoduje, że te elementy zaczynają nam dochodzić do wyceny całości rynny. No i niejednokrotnie podwyższają nam cały koszt. Tutaj z racji tego, że elementy są, rynna jest symetryczna, więc elementy takie jak narożniki też są uniwersalne, więc narożnik mamy zewnętrzny i wewnętrzny w takim samym anturażu, a więc w konsekwencji w tej samej, w tej samej niskiej cenie. Elementami oczywiście uniwersalnymi, no z racji chociażby tego, że rynna jest symetryczna, będą także elementy zaślepki, czyli zaślepki P V C i stalowe do systemu rynnowego. Skoro rozwiałem Państwa wątpliwości, jeżeli chodzi o to, czy system rynnowy kwadratowy musi być drogi, no to tak naprawdę warto odpowiedzieć sobie już na drugie, kolejne pytanie, które na początku zadałem, czy muszę stosować maskownicę rynny, aby uzyskać nowoczesny, minimalistyczny i niewidoczny system rynnowy. To jest odwieczne pytanie wszystkich inwestorów, które tak naprawdę skupia się na tym, jak nie zgubić całej symetrii, harmonii budynku i jego minimalistycznej formy, czyli tak naprawdę, żeby ten system rynnowy nie zaburzał nam tej linii okapu przejścia dachu w elewację. I tutaj marka Q Stalyo pozwoliła sobie wprowadzić bardzo, in, bardzo innowacyjny element i bardzo tak naprawdę bardzo mało ludzi o tym, o tym wie i często jeżdżąc po targach, bo jestem jako doradca techniczny odpowiedzialny też przykładowo za pikniki, targi, spotkania z projektantami, wykonawcami, często tak naprawdę ten element jako hak ukryty, hak doczołowy ukryty używam jako konkurs podczas tych spotkań, żeby pokazać wykonawcom, jak można przełamać tą barierę, tak naprawdę tą psychiczną barierę tego, jak hak należy montować do rynny, żeby pokazać, że hak ukryty, hak, hak w ten sposób zainstalowany, nie dość, że spełnia swoją funkcję, to jeszcze wpływa na estetykę z racji tego, że ten hak nie występuje w części widocznej, bo rynnę najczęściej widzimy od frontu i od dołu. W tym przypadku, w przypadku zastosowania haka ukrytego doczołowego, właśnie ten efekt osiągamy. A więc, szanowni Państwo, tak wygląda ten niecodzienny, niecodzienny hak. Hak, który tak naprawdę pozwala właśnie na montaż rynny w taki sposób, że jest ten hak niewidoczny, a więc w konsekwencji rynna stanowi jedną ciągłą linię bez charakterystycznych przełamań. Oczywiście charakterystyka haka wymagała od nas tego, żeby zbadać, sprawdzić tak naprawdę organoleptycznie klasę nośności tego haka i zaprojektować go w taki sposób, żeby spełniał wszystkie możliwe wymagania, jeżeli chodzi o systemy rynnowe, więc tak, mamy to zatwierdzone, mamy to zapewnione, więc szanowni Państwo, zapraszam do, do zapoznania się z tym niecodziennym rozwiązaniem, ale zarazem bardzo, bardzo pozytywnie wpływającym na estetykę, a sam montaż, jak już Państwo widzicie, jest banalnie prosty. Mimo tego, że Jak sobie cofniemy do poprzedniego slajdu, widzimy, że ten hak jakby nasuwa się, że ten montaż będzie dosyć skomplikowany, będziemy musieli tam użyć jakichś specjalistycznych narzędzi. Nic z tych rzeczy, szanowni Państwo, montaż rynny w tym haku jest banalnie, banalnie prosty, tylko tak jak już powiedziałem, trzeba przełamać pewien, pewien schemat i tutaj akurat wycinki z instrukcji montażu dostępne na naszej stronie internetowej, więc tak naprawdę zobaczmy sobie, jak ten montaż wygląda, jaki on jest banalnie, banalnie prosty, czyli najpierw wpinamy tak naprawdę tył i później zakładamy, zakładamy przód i zaciskamy charakterystyczne listki, żeby tak naprawdę ta rynna osadziła się stabilnie w tym haku i to tyle tak naprawdę, czyli można powiedzieć banalnie prosty montaż. Pierw, w pierwszej, w pierwszej formie, w pierwszej, tak naprawdę kiedy pierwszy raz widzimy ten hak, to wydaje się coś skomplikowanego, nic z tych rzeczy. A co osiągamy? No osiągamy właśnie efekt ukrytej, ukrytej, e, ukrytych haków, a więc w konsekwencji ukrytej rynny w postaci jednej długiej linii na brzegu dachu, czyli tak naprawdę w tej linii okapowej. Skoro to już mamy wyjaśnione, kolejne pytanie, które najczęściej, mm, najczęściej się pojawia właśnie w odniesieniu i w konsekwencji do tego haka ukrytego. Szanowni Państwo, no bo tak trzeba to sobie powiedzieć, że jest pewne przeświadczenie, że rynny kwadratowe to są rynny trudne w montażu. No i już Państwu udowadniam, że nic z tych rzeczy. Po pierwsze, tak naprawdę najłatwiej sobie to uzmysłowić, że rynny kwadratowe mm, można właśnie za pomocą naszego połączenia, innowacyjnego połączenia Qnnect, połączyć ze sobą właśnie na zasadzie pióro wpustu, czyli wsuwając jeden element w drugi, zaginając oczywiście tylny listek, ale to już są aspekty stricte techniczne, szkoleniowe, ale tak mogę zdradzić taką małą, małą, uchylić rąbka tajemnicy, że tutaj trzeba zagiąć specjalnie tylną część, żeby ustabilizować tak naprawdę miejsce połączenia i w konsekwencji to tyle, jeżeli chodzi o łączenie rynien kwadratowych, nic bardziej prostego. A jeżeli chodzi o to, jak to wygląda fizycznie, no właśnie, właśnie w ten sposób, ale to, co Państwu obiecałem na samym początku pokazać i, i tak naprawdę uzmysłowić przy tym systemie rynnowym, co wydaje się dosyć, e, dosyć, dosyć banalne, ale w konsekwencji możliwe do osiągnięcia, czyli tak jak wspomniałem, możemy osiągnąć efekt ciągłości rynny bez połączeń, czyli tak jakby rynna była wykonana z jednego elementu. Dlaczego, jak uzyskamy ten efekt? Uzyskamy ten efekt w taki sposób, że łączenie, te charakterystyczna kreska, która powstanie przy tym połączeniu Qnnect, możemy ukryć na haku doczołowym, czyli w konsekwencji to łączenie zostaje ukryte w haku doczołowym i nie widać go w ogóle na zewnątrz, czyli tak naprawdę patrząc się na rynnę, wydaje nam się, że jest ona zrobiona z jednego kawałka blachy, a co w konsekwencji powoduje, że ten efekt estetyczny jest jeszcze bardziej spotęgowany. Oczywiście klasyczne połączenie, czyli przy łączeniu lewa, prawa, tak naprawdę hak ustawiony piętnaście centymetrów połączenia, także możemy oczywiście praktykować, ale ja osobiście polecam Państwu przetestować tą pierwszą metodę, tą, w której tak naprawdę połączenie jest ukryte na haku doczołowym.
Więc skoro rozwiałem wątpliwości, jeżeli chodzi o montaż i to, co w konsekwencji wydawało się dosyć trudne, pokazałem Państwu dosłownie na dwóch slajdach, że trzeba pewien schemat przełamać, że nie jest to problematyczne, wystarczy tak naprawdę tylko o paru elementach pamiętać i całość poziomu rynnowego montuje się praktycznie mówiąc sama. No to teraz warto sobie odpowiedzieć na jedno kluczowe pytanie. Nowoczesna stodoła, ta wymarzona przez wszystkich Państwa bryła budynku, minimalistycznego budynku, w konsekwencji też trzeba sobie powiedzieć, przy dzisiejszych stawkach energii elektrycznej, energii opałowej, też budynek półpasywny albo pasywny, czyli tak naprawdę brak wysunięcia tych linii okapu powoduje, że ten budynek zdaje się po prostu energooszczędny, czyli ta wymarzona nowoczesna stodoła, jakie orynnowanie tam wybrać? To jest bardzo częste pytanie zadawane do nas, bo warto podkreślić, nas jako doradców technicznych marki Galeco jest czterech na całą Polskę, odbieramy telefony od Państwa i słyszymy te pytania, jakie orynnowanie wybrać. Szanowni Państwo, tutaj odpowiedzi nie ma jednoznacznej, tak samo jak ludzie i tak samo i gusta są różne. No i tutaj warto sobie powiedzieć, co do, z jakimi budynkami tak naprawdę mamy do czynienia i jak na tych budynkach prezentują się poszczególne nasze systemy rynnowe, bo tak jak Państwu powiedziałem, dzisiaj przedstawiam się Państwu jako Damian Dylewski, jako marka Q Stalyo, ale oczywiście marka Galeco, w której, w której ta, ta marka powstała, firma Galeco, w której mam przyjemność pracować, oferuje Państwu nie tylko ten system rynnowy, oferuje także ten tak najbardziej znany system rynnowy w Polsce, system rynny ukrytej, bezokapowej, system bezrynnowy, bo takie określenia też oczywiście słyszałem. I szanowni Państwo, ten system, który już od, no, tak jak wspomniałem, od prawie dekady, czyli od prawie dziesięciu lat istnieje na naszym rynku, spełnia Państwa oczekiwania. Tak jak wspomniałem na początku, jest to system rynnowy z maskownicą, ze specjalną maskownicą zakrywającą cały poziom rynnowy. Paradoksalnie jest także bardzo łatwy w montażu, ale przechodząc do, wracając do clou całego pytania, tak, jak Państwo szanowni widzicie, idealnie komponuje się z budynkami z brakiem wysuniętej linii okapu, ponieważ rynna jest ukryta za maskownicą, ale dalej tam ona de facto, de facto jest i z tą myślą został ten system zaprojektowany, żeby całość poziomu rynnowego ukryć za maskownicą, żeby nie była ona widoczna. I tak oczywiście ten system rynnowy, system Galeco bezokapowy jest w portfolio Galeco dostępny i jak najbardziej nadaje się do budynków w nomenklaturze nowoczesnej stodoły. Ale oczywiście to nie jest koniec, ponieważ oprócz Galeco bezokapowy możemy także Państwu zaprezentować i możemy zaproponować Galeco Stal dwa, czyli system bliźniaczo podobny do Galeco, ale z już wysunięty poza linię okapu, z rynną kwadratową, także z maskownicą, czyli tutaj maskownica pozwala na na zachowanie tak naprawdę, za zamknięcie całego poziomu rynnowego od czoła, a od spodu na przykład możemy umieścić podsufitkę Galeco, ale w konsekwencji dalej ukryć ten system rynnowy, który de facto jest wysunięty poza linię oczywiście okapu budynku, ale jest w taki estetyczny sposób zamknięty, niewidoczny. Jedynym elementem widocznym jest maskownica i rura spustowa. Więc tak, szanowni Państwo, Galeco Stal dwa to także jest system rynnowy, który bardzo dobrze komponuje się z nowoczesnymi stodołami, z budynkami, z tym minimalnym tak naprawdę okapem albo okapem w postaci dokładnie wysuniętej tylko i wyłącznie poziomu rynnowego. Tak się on prezentuje, jeżeli chodzi o obiekty. Poprzedni obiekt, szanowni Państwo, to jest obiekt z województwa pomorskiego. Ten także jest, jest tutaj z regionu, że tak powiem, morza. Jest to konkretnie Pruszcz Gdański, czyli okolice Trójmiasta, a ten budynek to jest oczywiście dom koło Poznania. Zdjęcia udostępnione nam przez klientów, przez, przez zadowolonych klientów z naszych systemów. I tutaj, jak widać, jest zastosowany Galeco Stal dwa z widoczną rynną, ale całkowicie skomponowaną w idealny sposób, dopasowaną tak naprawdę odnośnie idealnie dopasowania, tak jak wspomniałem, na końcu jeszcze na walentynki mamy dla Państwa pewną niespodziankę, więc idealnie skomponowany, idealnie dopasowany do bryły budynku. A tak naprawdę, jeżeli chodzi o samą filozofię tych przedstawionych Państwu systemów, to Galeco Stal dwa jest to system właśnie z maskownicą, która de facto zamyka od czoła i od spodu całość systemu rynnowego, czyli dodatkowo dochodzi jeszcze właśnie ten element maskownicy. Jeżeli chodzi o element maskownicy, no jest on tak naprawdę stosowany w taki sposób, że zapina się on na haku, tak naprawdę na haku specjalnie zaprojektowanym do tego celu haku, w którym maskownica zapina się w specjalny zamek od spodu, a dodatkowo maskownica jest w taki sposób zaprojektowana, że w dolnej części możemy umieścić już wspomnianą, to co mówiłem, wspomnianą podsufitkę Galeco Nova. W systemie Galeco Stal dwa mamy jeszcze jedno rozwiązanie, które bliźniaczo podobne jest do rozwiązania Q Stalyo, czyli system bez maskownicy na hakach płaskich. I tutaj właśnie jest on przedstawiony na zdjęciu przed montażem dachówki, czyli tak naprawdę w pewnym z etapów już tak naprawdę wykańczania całości budynku pięknie się prezentuje jako, jako system rynnowy w całości zamknięty jedną tak naprawdę linią. No i oczywiście nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie szukali kompromisów, nie szukali tak naprawdę rozwiązań, które kompromisowo pozwolą Państwu tak naprawdę za, z, wykonać system rynnowy, ale zachować pewną estetykę. I tutaj warto podkreślić, że takim trzecim produktem marki Galeco jest system P V C Kwadrat, wprowadzony w dwa tysiące osiemnastym roku system rynnowy, który pozwala na kompromis pomiędzy kwadratowymi rynnami a ceną, którą gwarantuje system plastikowy. Czyli tak naprawdę dla zwolenników jednego i drugiego tutaj rozwiązanie, które też bardzo ładnie się komponuje, idealnie oddaje ducha właśnie tych minimalistycznych budynków, czyli tak naprawdę pozwala na wykonanie systemu rynnowego z pewnym zachowaniem, jeżeli chodzi o cenę produktów marki P V C. I tutaj ten system z jego charakterystycznym wewnętrznym białym środkiem. Tutaj na temat tego białego środku już parę razy przy szkoleniach wspominałem. Jest to wywołane tak naprawdę tym, żeby zachować jak największą trwałość całości systemu, z racji tego, że promienie słoneczne najczęściej operują, najwięcej operują tak naprawdę w tej części wewnętrznej rynny, co w konsekwencji, kiedy byśmy tam zrobili klasyczny, klasyczny kolor, ten, który tak naprawdę jest od paru dekad, no od paru lat, może nie dekad, od, od paru lat najpopularniejszy, czyli ciemne kolory, grafitowy, czarny, to tak naprawdę w konsekwencji te słońce operowałoby tam najbardziej, a mogłoby to skutkować tym, że po prostu rynna by się nadmiarowo nagrzewała. Nie ma takiej potrzeby, tego elementu nie widzimy. Część rynny wewnętrzna najczęściej jest nastawiona tylko i wyłącznie na funkcję łapania tego deszczu, a nie na funkcję estetyczną. Stąd też tak naprawdę taki kompromis, czyli tak naprawdę znalezienie złotego środka. Rynna w środku jest biała, co w konsekwencji powoduje, że ta rynna się po prostu mniej nagrzewa, a przez co ma dużo większą trwałość, jeżeli chodzi o sam system rynnowy. Tak się ona właśnie prezentuje. Ciekawe rozwiązanie i jedno z wielu, które ma Państwu do zaoferowania marka Galeco. A tak się prezentuje na budynku. Czy zaleca się do systemu Q Stalyo kable grzejne? No, szanowny Panie Arturze, tak jak przy każdym systemie rynnowym, e, kable grzejne to jest tak naprawdę produkt dodatkowy, jest to, można tak powiedzieć, zabezpieczenie całego poziomu rynnowego w sposób taki, że jeżeli by miała tam nam woda zamarznąć i zalegać, no to tak naprawdę ten kabel grzejny oczywiście temu będzie przeciwdziałał, ale kabel grzejny to jest cał-, całkowita, całkowicie dodatkowa instalacja i jak najbardziej do każdego systemu rynnowego zalecam kable grzejne jako doradca techniczny, bo jest to ujęte w karcie gwarancyjnej i karta gwarancyjna obejmująca wszystkie nasze systemy rynnowe zawsze mówi o tym, że po pierwsze należy dbać o system rynnowy i w miarę możliwości jak najczęściej go czyścić, nie rzadziej niż dwa razy oczywiście w roku. A druga sugestia to jest właśnie stosowanie takich zabezpieczeń jak płotki przeciwśnieżne, jak właśnie kable grzejne czy inne elementy zabezpieczające nam poziom rynnowy. Więc tak, sugerując się pytaniem, jak najbardziej zalecam kable grzejne do każdego systemu rynnowego, jeżeli oczywiście wymaga tego sytuacja.
Dlaczego budynek bezokapowy jest bardziej energooszczędny niż ten z okapem? Panie Jakubie, tutaj już będę się odwoływał do fizyki budowli, to już będzie stricte techniczny temat, tu chodzi bardziej o elementy, które te ciepło oddają i każdy element wysunięty poza obrys budynku powoduje, że ta migracja ciepła jest większa, ale ten temat, Panie Jakubie, proponowałbym, że tak powiem, zgłębić, jeżeli jest taka możliwość, z projektantem, architektem, z osobą, która tak naprawdę fizykę budowli jako takiej ma bardziej opanowaną i oczywiście będzie w stanie Panu przy projektowaniu budynku wytłumaczyć, jakie aspekty wpływają na to, dlaczego akurat budynek bezokapowy jest po prostu bardziej energooszczędny. To dlaczego rynny okrągłe, plastikowe nie są w środku białe? Hmm. No tutaj powiem Panu, zaskoczył mnie Pan, bo systemy rynnowe akurat plastikowe w naszej ofercie mają troszeczkę odmienny, odmienny kolor, ale w konsekwencji, w konsekwencji, jeżeli chodzi o systemy rynnowe kwadratowe, w ogóle systemy plastikowe, to trzeba sobie powiedzieć jedno, to są systemy, które bardzo, bardzo mocno pracują przy dużej różnicy temperatur, czyli te charakterystyczne strzelanie na hakach, panie Adrianie, jest dla systemów plastikowych podstawą, z którą ja się za każdym razem zderzam, kiedy z klientem rozmawiam odnośnie systemów plastikowych i za każdym razem to podkreślam, że systemy rynnowe plastikowe w odróżnieniu od metalowych potrafią nadmiernie jakby wzrastać ich długość i tak naprawdę z powrotem wracać, oczywiście w zależności od temperatury, w jakiej przychodzi im, że tak powiem, w środowisku, w jakim przychodzi im tak naprawdę być użytkowanymi, to mają tendencję do nadmiernego rozszerzania się i kurczenia, co w konsekwencji powoduje, że one właśnie charakterystycznie na tych hakach strzelają, jak się przesuwają. No wiadomo, że jeżeli rynna przesuwa się na haku, przesuwa, przesuwa się względem pierwotnej odległości, to tak naprawdę na tym haku charakterystycznie się przesuwa, czyli charakterystycznie strzela, a odwołaniem do tego, jak mocno nadmiarowo jest te przesuwanie się tych rynien, odwołam się tak naprawdę do naszych łączników, łączników w systemach plastikowych, w których tak naprawdę przewidzieliśmy to i w każdym systemie rynnowym, a zwłaszcza w kwadratowych, a zwłaszcza w plastikowych, mamy zaznaczoną właśnie skalę temperaturową, czyli w zależności od tego, w jakim środowisku, w jakiej temperaturze montujemy system rynnowy, w takim, w takiej przedziałce powinniśmy taką odległość zachować, jeżeli chodzi o rynnę na poziomie rynnowym względem drugiej rynny. No to nie pozostaje mi nic innego, aniżeli by zaprosić Państwa na kolejne spotkanie z marką Galeco, a już teraz z marką Galeco i z Q Stalyo. I Do, do, do kontaktu z nami, do zadawania pytań na żywo, jak ja to nazywam, drogą mailową, czy też telefoniczną. Jesteśmy pod telefonem jako doradcy techniczni, a tak jak powiedziałem, jest nas czterech. Jestem ja jako Damian Dylewski, jest pan Patryk Balcerak, jest pan Kamil, jest pan Dawid, jest nas czterech. Odpowiem na każde Państwa pytania, udostępnimy rysunki techniczne, czy też, jeżeli będzie takowa potrzeba, przyjedziemy na budowę, przeszkolimy i porozmawiamy odnośnie systemów rynnowych, także w trakcie tak naprawdę ich projektowania z projektantami, architektami. Jeżeli oczywiście będzie taka możliwość, to także dostarczymy Państwu te próbki, na których Państwu bardzo, tak bardzo zależy, żeby fizycznie zobaczyć, jak ten produkt się prezentuje, bo zdjęcia nigdy nie oddają natury tego produktu, a przy Q Stalyo akurat warto, e, warto zaopatrzyć się w takie próbki, szanowni Państwo, bo ten hak, innowacyjny hak wewnętrzny, ten ukryty hak pozwala naprawdę przełamać pewną barierę wyobrażenia o systemach rynnowych z hakiem umieszczonym na zewnątrz. Dobrze, no to to tyle. Jeżeli nie ma więcej pytań, jedenasta trzydzieści trzy. To dziękuję Państwu. Tyle z mojej strony.